Witam Was w kolejnym odcinku z serii Hardcore na tym kanale. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się ogarnianiem naszego domku od środka. Spróbuję, ogar- spróbuję ogarnąć tam konia, ponieważ koń będzie fajny, ponieważ mamy i siodło, i diamentową zbroję na konia, nawet dwie. W poprzednim odcinku ogarnęliśmy domek, który naprawdę mi się bardzo podoba. Nie wiem jak Wam, ale mi się bardzo on podoba. A w dzisiejszym odcinku zajmiemy się koniem. Może pójdziemy na mały mining session i będziemy ogarniać domek od środka. Ale tymczasem na pewno chciałbym zacząć od tego konia. Więc zacznijmy króciutkim timelapsem zbudowania tutaj takiej małej stajenki po prawej stronie dla konika. No, więc stajnia jest już gotowa. Prezentuje ona się tak. Moim zdaniem jest ona naprawdę, naprawdę fajna. Zobaczcie, tutaj mamy sianko dla naszego konika. Tutaj musiałem dać niestety furtki, bo się nie łączył płotek, zobaczcie. Płotek się nie łączy z tym i koń mógłby chyba tędy wy... Znaczy raczej by nie mógł, ale no jest to nieestetyczne. Więc teraz udamy się po konia. Muszę tylko... Mam diamentową zbroję dla niego. Jeszcze teraz tylko wezmę siodło, które gdzieś tu powinno być. Jest. I teraz trochę siana trzeba wziąć. Wezmę jeszcze sobie z trzy jabłka. Albo pięć. I dobra. Lecimy po naszego konia. Konie wydaje mi się, że były gdzieś tam za tymi, za tymi drzewami, które tam widzimy. W stronę dżungli, bo tam jest dżungla i wydaje mi się, że tam są też konie, bo je miałem. O, jest też pies. Psa też będziemy mogli sobie ogarnąć. Ale to po tym. Wpierw chcę konia na pewno, które gdzieś tu były, są. Są. Widzicie? Dobra, teraz wybierzmy sobie jakiegoś ładnego w sumie. Kurde, ta dżungla tam jest fajna. Fajnie, że mamy ją niedaleko. Mamy też moczary, więc naprawdę, naprawdę mamy kozak. Okolice. Tylko te góry tutaj takie. Dobra, ten jest ładny. Zobaczmy. O, no. Co wy na to, żeby wziąć tego? Czekajcie, zobaczmy jeszcze tego. On też jest ładny. Takie same. Którego wolicie?
Mi się chyba trochę bardziej podoba ten z białymi, z białymi stopami, w sensie tam kopytami, nieważne. No, tymi piszczelami. Nieważne, nie znam się. Dobra, poczekajcie, nakarmię go trochę w sumie. Jedz. Kurde, wymagający. No, może teraz. Już? Nie było serduszek. Nie było serduszek, ale mamy konia. Słuchajcie, o, szybki chyba jest. Dobra, słuchajcie. Mamy konia. W diamentowej zbroi, ja pierdzielę. Mamy naprawdę szybko to ogarnęliśmy. Ale dobra, mamy tutaj, mamy tutaj stadninę całą, w sensie tam dużo koni jest. Kurde, te liście, dobra, pojedziemy jakoś naokoło. Czyli zobaczmy może jak skacze jeszcze. Wskoczy tu? Nie, nie wskoczy, kurde, skoczy, skacze chyba nie za wysoko, skacze chyba maks na dwie kratki. No więc skacze nie za wysoko. Dobra, wjechaliśmy nim tu. Czekajcie, zdejmiemy może z niego to, żeby to mu nie przeszkadzało. <laughs> Wiem, że to jest takie już przesada, ale dobra, prezentują się to naprawdę, naprawdę fajnie. Mamy konia. Dobra, weźmiemy trochę sobie skrzyneczkę i damy tam, będzie miał swoją prywatną skrzynkę. Damy tam mu trochę siana. Proszę. I będzie miał tu swoją zbroję. No, więc mamy w końcu konia ze stajnią oraz papugę. Poczekajcie, papugę weźmiemy do środka, bo ja się o nią tu boję. Chociaż nie, <laughs> ona będzie tutaj. Ona będzie nam ostra- Papugi odstraszały creepery? Nie, to, to koty. Koty, nie papugi. Sorry, pomyłka. Chodź tu. I tutaj będziesz sobie siedzieć w takim razie. Będziesz tu bezpieczna. A ja nie wiem, nie wiem, czy teraz się zabrać za budowę domku od środka, czy może pójść kopać. Ale wydaje mi się, że lepiej będzie, jak zaczniemy wpierw od domku od środka, ponieważ po prostu musimy mieć, zbuduję sobie jakiś mały magazyn, musimy mieć gdzie to wszystko robić, więc widzimy się za chwilkę, jak to wszystko będzie już gotowe.
No, więc udało nam się zrobić cały design w środku. Na dole robiłem bardziej właśnie pod design, pod wygląd tego wszystkiego. To jest zobacz, tutaj mamy sobie dwie doniczki z łóżeczkiem, mamy tutaj dwie puste skrzynki, crafting oraz piecyk. Tutaj będzie oczywiście doda- dodawał jakieś dywany i tak dalej, będę to robił lepszy design. I tutaj będę musiał na pewno zrobić lepszy design, ponieważ tutaj mi to... Po prostu tutaj, szczerze mówiąc, zabrakło mi drewna, w sensie rodzajów drewna. Bo miałem tylko jeden, brzozy nie lubię, więc brzozy nie będę używał. Ale tutaj coś, z czego jestem zadowolony. Zobaczcie, klikam sobie guziczek i wypada nam jabłuszko. Czekajcie, bo tu może jeszcze chlebek wypaść. Halo? Chlebek. A, no właśnie, teraz wypadnie. Więc tak to wygląda. Tutaj sobie naciskam i wyskakuje jedzonko. Z tego jestem na pewno zadowolony. Tutaj mam jakąś małą skrzynkę, taką <laughs> powiedzmy, że tajną. Zobaczcie, tutaj mamy swoją drogą fajne miejsce. Tutaj będzie można coś tajnego wsadzić, jakąś tajną skrzynkę. Czekajcie, zróbmy to sobie. Okej, to jest, to będzie nasza skrzynka tajna. Ale storage mi fajnie wyszedł. Ze storage'a jestem nawet zadowolony. Wchodzimy tutaj po schodkach na górę i tutaj mamy nasz storage. Ze storage'a jestem nawet zadowolony. Fajnie mi się to udało, tak minimalistycznie dosyć tutaj wszystko ogarnąć. No i mamy tutaj na pewno dużo miejsca. Tutaj póki co dałem sobie wszystko, ale to będzie ładnie wszystko posortowane na różne rzeczy w tym storage'u. Więc myślę, że teraz musimy udać się do kopalni. Swoją drogą ja tutaj, wy tego nie widzieliście, ale ja tutaj zacząłem trochę kopać cały kobel i mój domek, wszystko na domek znajduje się stąd. Tutaj mam taką swoją dziurę. I myślę, że tutaj pod tym właśnie będziemy z tego się skopywać niżej. No i myślę, że to wam wytnę, bo już i tak są dwa timelapsy na odcinku. Więc ja lecę kopać i widzimy się zaraz, jak będziemy już po albo w środku jakoś kopania, więc lecimy. Dobra, słuchajcie, już chwilę pokopałem i mamy naprawdę sporo żelaza. Znaczy sporo, dziewiętnaście, to nie jest sporo, ale sporo mamy węgla na pewno, więc sobie jestem zadowolony. To sobie wyjmiemy, tutaj będziemy mieli taką skrzyneczkę na, na węgiel. <clears throat> I jak podczas gdy to nam się przepala, myślę, że możemy zabić pierwszego potwora i zdobyć nasz achievement. Nie, nie zabijesz mnie.
Ile on miał H P? Ile on miał kuźwa H P? Ale co się dzieje? Czemu nie ma? Eee.